Witam w nocy. Jest dokładnie 2:30. Drugą noc nie mogę spać. Modlę się na różańcu. Słucham tej muzyki, która mnie mobilizuje do walki ze złem. Miałem powiedzieć kilka słów o wybaczeniu sobie dla znajomych. Czasami zło nas oskarża o grzechy wyspowiadane i tak jest. I to mogą być mocne oskarżenia. Wtedy musimy wybaczyć sobie. Powiedzieć dokładnie: wybaczam sobie te wszystkie grzechy. Wybaczam sobie dokładnie to. Czterokropek. To, co słyszysz. Czasami jest tak, że Bóg jakby przychodzi ze swoją łaską i pokazuje nam jakieś krzywdy, które zrobiliśmy danym osobom. I te osoby, my takie widzimy w pamięci. I wtedy też wybaczamy sobie. Albo mogą być pokazane te osoby, które nas krzywdzą. Po kolei też wybaczamy im. Także jeżeli cokolwiek słyszymy w głowie, na siebie, jakieś oskarżenie, przykładowo wybaczamy. Jeżeli słyszymy coś na kogoś, że ktoś nam krzywdę zrobił, czy nas zranił, wybaczamy. Jest ochrona. Momentalnie wtedy zło odchodzi. Zły duch odchodzi, który chce nam wcisnąć w głowę atak, odwet. To, co już mówiłem wcześniej. Człowieka na człowieka może doprowadzić do stanu takiego, że człowiek jest gotów krzywdę wyrządzić drugiemu. Dlatego wybaczamy, odcinamy wtedy wszystko. Wybaczeniem, tym jednym słowem. Mówimy: wybaczam. Wybaczam Ci w imieniu Jezusa Chrystusa i błogosławię. Dokładnie tak. Tak krótko. Dzisiaj.
Rozmawiałem, to znaczy wczoraj to było, z taką koleżanką, z którą lubię się modlić. Rozmawialiśmy z nią, ja i moja żona. Mam nadzieję, że jej nie skrzywdziłem, bo nie miałem takiego zamiaru nigdy. Dlatego jest mi trochę przykro, jeżeli ona się źle czuje. Czasami chce się komuś pomóc i można mu nawet powiedzieć prawdę, może to być prawda. Nigdy nie ma tych 100%, że to jest prawda. A jest pewne przekonanie w człowieku. Może mu to pomóc. Tylko może to być bolesne. I dlatego to mam taki w sercu żal. Troszeczkę, że to ode mnie wypłynęło. I skoro mnie boli, bo mnie boli przez cały dzień, to ją pewnie też boli. Mam nadzieję, że jej pomoże to i załagodzi ten ból i u niej, i u mnie. Nie wiem, kiedy się normalnie wyśpię. Taką mam sytuację w domu. Teraz. Czasami wszystko się zmienia. Nie jest tak, że idzie gładziutko. Ale mamy rozaniec. Do walki. Tak jak mówię, jeżeli przychodzi chęć odwetu na jakąś osobę, może to być osoba w domu, która nam krzywdę robi, albo różne złośliwości, wtedy wybaczamy od razu i modlimy się za nią. I potem przychodzi łaska Boża, przychodzi pokój serca, spokój wewnętrzny. Ta cała złość odchodzi. Ta chęć odwetu odchodzi. Chęć ataku odchodzi. Chęć zrobienia jakiejkolwiek krzywdy odchodzi. To jest właśnie wybaczenie. Wybaczenie. Bóg wchodzi wtedy w to miejsce i zabiera z serca to wszystko, co chce zasiać zły. Czyli to, co przed chwilą wymieniłem. To zostaje wyrzucone. I Bóg wchodzi. Tak jak powiedziałem. Pokój, spokój, ukojenie, miłość, radość.
Także wybaczajmy. Nie bądźmy zaparci. Jeżeli nie ma, tam gdzie nie ma wybaczenia, tam jest zło. Zło, złem na zło człowiek odpowiada, tam gdzie nie ma wybaczenia. I potem co się dzieje? Źle się dzieje. Jakby to nie ma końca. Nie można tego uciąć. Bo jest walka cały czas. Jest walka, walka, walka. Gdzieś się skończy, znowu jest zaczepka, jest walka, walka. Czyli brak jest tego wybaczenia. Dlatego mówię, że to jest bardzo ważne. Może i najważniejsze. Walczymy przeciwko złu cały czas na tej ziemi. Nie przeciwko człowiekowi. Przeciwko złu. Cały czas. Ale musimy pamiętać o jednym, że jesteśmy z Bogiem, nie jesteśmy sami. A jak jesteśmy z Bogiem, to jesteśmy mocni. Sami jesteśmy słabi. Sami jesteśmy do niczego. Jesteśmy prochem, pyłem, niczym. Dopiero Bóg, który w nas mieszka, Bóg daje nam moc, daje nam siłę do walki ze złem. Bo o to chodzi na tym świecie, aby walczyć, aby nie patrzeć, nie stać z boku, a broń Boże, nie iść drogą zła, bo to prowadzi donikąd, do zguby, do zatracenia, do śmierci wiecznej. Może tak też się stać. Iść za Bogiem. Po co? Po to, żeby wygrać życie wieczne. Tym króciutko dzisiaj się chciałem podzielić. Za 23. Nie wiem, czy mi się uda zasnąć, ale spróbuję. Jak mi się dzisiaj nie uda, może mi się jutro uda. Pozdrawiam wszystkich. Czego wam mogę życzyć? Spokojnych snów, śpijcie dalej. Z Bogiem.